Misiu, i co, zestresowany?
No jak nie, jak tak?
No.
Mania, przecież poznamy płeć naszego dzidziusia.
No.
Nie wiadomo, czy to będzie chłopczyk, czy dziewczynka. No dzisiaj się dowiemy. No zestresowany jestem.
No, to ja idę po ekipę.
Y, Otworzyłem sobie piwko.
A ja idę po ekipę, nie zmajstruj tu niczego, dobrze?
No.
Nie opij się tak jak ostatnio i za każdym razem.
Dobra. No co ty chora jesteś, ja chora jesteś, puknij ty się w łeb.
No.
Jedno, dwa, trzy łyczki piwa, no, no żeby się tak e, odstresować troszeczkę. No, chora jesteś, muszę być trzeźwy.
No. Dobrze, to ja idę po ekipę, bądź grzeczny.
No, dobrze, za, za ile będziesz?
Pięć, dziesięć minut.
10, 15, 10 minut. Dobra. A jak się spóźnią? Daj mi znać jakby coś.
No dobrze, no. Misiek? Misiek, co ty robisz?
Cześć.
No ja przyprowadziłam ekipę, no co ty oszalałeś?
Maciek! Maciek!
Co ty?
Hej!
Ej, czemu żresz ten tort?
No kurwa!
Zarąbałeś się.
A eki...
Mieliśmy się dowiedzieć, czy to chłopczyk, czy dziewczynka, no.
Jaką ekipę? A-
No, twoją ekipę naszą.
Maciek, ty znowu się najebałeś!
Narobiłeś?
Idziesz do budy.
Eee, no jak zwykle, a miało być tak pięknie.
Zdrówko, co?
No kurwa!
Ale... A co my żeśmy się mieli dowiedzieć? A ty... Co?
Mieliśmy się dowiedzieć, czy to jest chłopczyk, czy dziewczynka.
A ty jesteś kurwa w ciąży w ogóle?
No tak.
Gratulacje, Mania! Ja pier...
Idź do szopy. Misiek!
Ja pierdolę.
Ojciec.
O nie! Dzisiaj śpisz w szopie!
Nie, no przegiąłeś.
Do
Do
Dawaj,
szopy!
szopy!
wyprowadzamy go.
Idziemy do szopy! Do szopy!
Dawaj, to mi tutaj, idziesz.
Nie.
Już nie macie do
Nie. Mania!
Do szopy!
szopy!
Mania! Gratulacje!
Myślę, że widziałam już wszystko, a jednak nie.